Cześć, witajcie na kanale Historia w rozszerzeniu. W dzisiejszym odcinku przerobimy temat Republika Rzymska. Zachęcam do oglądania. Nie od razu Rzym zbudowano. Jest to z pewnością jedno z bardziej znanych powiedzeń, jednak jak właściwie do tego doszło? Dziś omówimy sobie kilka czynników, które skutkowały późniejszą potęgą Rzymu. Republika w Rzymie zaczęła powstawać dopiero w pięćset dziewiątym roku przed naszą erą. Był to skutek buntu arystokracji oraz wypędzenia ówczesnego króla, Tarkwiusza Pysznego. Rzymianie nie wybrali nowego króla, lecz wprowadzili nową formę rządów, czyli republikę, w języku łacińskim Rzeczpospolitą. Urzędy republikańskie w starożytnym Rzymie dzielimy na trzy kategorie: urzędy wyższe, urzędy niższe oraz zgromadzenie ludowe. Do urzędów wyższych należeli senat, dyktator, konsulowie, pretorzy i cenzorzy. Senat w starożytnym Rzymie posiadał najwyższą władzę polityczną i administracyjną. Składał się z trzystu senatorów. Zostawali nimi obywatele, którzy poprzednio byli urzędnikami. Ustaleniem listy z senatorów zajmowali się cenzorzy. Dyktator miał pełnię władzy w Rzymie. Był powoływany w sytuacjach największego zagrożenia na sześć miesięcy. Konsulowie sprawowali najwyższą władzę w Rzymie. Pretorzy mieli władzę wojskową, a cenzorzy zajmowali się spisywaniem majątków. Na urzędy niższe składały się funkcje edylów i kwestorów. Według greckich standardów Republika Rzymska była oligarchią. Naczelną władzę pełnili jednak urzędnicy wybierani przez arystokrację, czyli patrycjuszy. Wyższe urzędy pełniły dwie osoby jednocześnie. Dzięki temu jedna mogła kontrolować drugą. Jest to tak zwana kolegialność sprawowania urzędów. Formalnie władza w Rzymie należała do ludu. Obywatele spotykali się na zgromadzeniach ludowych, tak zwanych komicjach. Pełniły one funkcje ustawodawcze, sądownicze i wyborcze. Istniały trzy rodzaje komisji. Komicja centurialna decydowała o wojnie i pokoju, komicja tribusowa uchwalała prawa oraz komicja kurialna odgrywała jedynie rolę formalną. Prawa polityczne w Rzymie mieli wszyscy obywatele urodzeni jako wolni. Obowiązkiem każdego z nich była służba wojskowa oraz płacenie podatków. Teraz przejdziemy do omówienia sytuacji społecznej starożytnego Rzymu. Wyróżniamy trzy swego rodzaju klasy społeczne: patrycjuszy, plebejuszy i niewolników. Najniższą pozycję w społeczeństwie zajmowali niewolnicy. Według prawa stanowili oni czyjąś własność. Należeli do nich dłużnicy oraz jeńcy wojenni.
Niewolnicy najczęściej pracowali w kamieniołomach, w rolnictwie lub po prostu jako służba domowa. Większość urzędników nie pobierała pieniędzy za swoją pracę, bowiem uważano ją za zaszczyt i przywilej. Wykluczało to udział we władzy ludzi z biedniejszych warstw społecznych, którzy potrzebowali stałego źródła utrzymania. Początkowo funkcję urzędnika mogli piastować jedynie patrycjusze. W rękach patrycjuszy znajdował się również wymiar sprawiedliwości, a ich majątki stale rosły. Było to spowodowane tym, że stawali się oni właścicielami podbitych przez Rzym ziem. W pierwszych latach istnienia republiki plebejusze nie mieli żadnych praw politycznych. Często popadali w niewolę za długi. Plebejuszy cechowało zróżnicowanie pod względem majątkowym. Dla bogatych plebejuszy brak możliwości sprawowania urzędów był problemem. Plebejska elita posiadała środki materialne dające możliwość zorganizowania walki z patrycjuszami. Plebejusze nie byli całkiem bezbronni. Stanowili większość w armii rzymskiej i to od nich zależało bezpieczeństwo Rzymu. W czterysta dziewięćdziesiątym czwartym roku przed naszą erą doszło do pierwszej secesji plebejuszy, którzy zamiast na wojnę udali się na wzgórze Awentyn. Plebejusze powołali do istnienia Trybuna Ludowego oraz Zgromadzenie Plebejskie. Te dwie instytucje miały strzec ich interesów. Plebejusze zmusili patrycjuszy do kolejnych zmian i ustępstw. Patrycjusze zgodzili się na to. Zajęło się tym dziesięciu patrycjuszowskich prawodawców. W czterysta czterdziestym dziewiątym roku pod przymusem ze strony plebejuszy opublikowano prawo dwunastu tablic. Oznaczało ono takie same zasady ogólne dla wszystkich. Prawo dwunastu tablic ograniczało również wpływ patrycjuszy w sądownictwie. Wcześniej bowiem rozstrzygali oni spory według własnego uznania. Należy jednak pamiętać, że prawo dwunastu tablic nie wprowadzało pełnej równości obywateli republiki. Mimo to był to dość duży postęp. Niedługo potem zniesiono również zakaz małżeństwa między patrycjuszami a plebejuszami. Najdłużej trwała jednak walka o piastowanie urzędów. Dopiero w czwartym wieku przed naszą erą plebejusze zyskali dostęp do urzędów. Konflikt między plebejuszami a patrycjuszami zaczął wygasać na przełomie czwartego i trzeciego wieku przed naszą erą. Wówczas ich prawa zostały formalnie zrównane. Powstała też nowa arystokracja urzędnicza, tak zwana nobilitas. Składali się na nią patrycjusze i plebejusze. To właśnie nobilitom Rzym zawdzięczał swoje największe sukcesy w kolejnych latach swojego istnienia. To chyba na tyle z tego tematu. Pamiętajcie, że jeśli chcielibyście samodzielnie przeczytać sobie nasze notatki, to są one dla Was dostępne w linku w opisie. Pamiętajcie również o możliwości pozostawienia oceny pod naszym filmikiem w postaci łapki w górę lub w dół oraz możliwości pozostawienia komentarza. Pamiętajcie, każdy taki komentarz bardzo nas motywuje do dalszej pracy. Na razie to tyle, ja się z Wami żegnam i do następnego odcinka.